Już mamy wyjęte te lampy z tego samochodu B M W trójeczka F K. No było już tutaj robione coś na tyle przy aucie, że lampy nie są oryginalnymi, są lampami tyca, to są zamienniki. No ale jak to bywa w tym modelu, bardzo często zwykłe lampy nie mają ringów, w związku z tym nawet nie chodzi o to, że montujemy jakieś projektory biledowe i tak dalej. Chodzi o to, żeby auto się prezentowało. Także synonimem B M W są właśnie ringi, także będziemy tu montować ringi nie tyle okrągłe, tylko będą to podkowy. Ale to za chwileczkę zobaczycie w dalszej części filmu, jak to zrobiliśmy, jak to świeci, jak to wygląda na aucie. Co wiesz? Zwykłe lampy F trzydzieści. Ale zobaczcie, te zwykłe lampy zostały zamontowane ringi tutaj. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wszystko funkcjonuje.